Hej słodziaczki, o Boże, jak ja się za wami stęskniłam, o moja Boziu kochana. Powiem wam tak. Trzeba napierdolać, żeby stać się kurwa królem tego YouTube'a. <laughs> Nie no kurwa, pojebało mnie chyba. Chociaż ja razem z bratem jesteśmy gwardią do Królestwa Polskiej Sceny Anime. I lekko mówiąc, reszta może nam postać. Nie będę więcej pierdolić jak Arab na straganie. Najlepsze anime 2024. Dobra, no co no Haikyuu, no Haikyuu to jest ogólnie temat rzeka, nie? Albo lubisz oglądać słodkich chłopców grających w siatkówkę, albo jesteś normalny, no. Chociaż jak oglądacie ten film, to raczej to pierwsze. Ale spokojnie, ja też. I dalej was będę kochał, niezależnie od waszej orientacji, kochani widzowie. Ja rozumiem, że dużo osób może narzekać na Haikyuu, ale ta anime robi bardzo dużo rzeczy dobrze. Jest to dużo ciekawsze niż Sao, a kinówka, która wyjdzie w tym roku, będzie wisienką na torcie dla tej serii. Zobaczenie, jak rudy karzeł rywalizuje z emo chłopcem, od zawsze było moim marzeniem. I niech te grube chujki, kurwa, odwalą się od mojego słodkiego Haikyuu, bo to jest przesada, kurwa. Oni tak pierdolą o tym. Niech idą poskakać albo coś, nie wiem, będą tak pierdolić nad uchem mi. Nie lubią Haikyuu, coś tam, kurwa, grubasy jeb... Nie no, sorry, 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 bo mnie to zbanuje. Nie wiem, widzowie, jak ja to oglądałem, to ja miałem wrażenie, że ja już gdzieś to widziałem, kurde. Ja nie wiem, oglądam to i mówię, no kurwa, jak wpytę, ja to już gdzieś oglądałem. Jest świat pełen magii. Już nie da się jej bardziej, kurwa, wciskać ludziom do dupy. Po prostu oni są jak inwalidzi jacyś po prostu. Nie potrafią gotować, kurwa, marchewki kroić. Po prostu jak Monika Kociołek, jak kurwa te wszystkie influencerki pseudo, nic kurwa nie potrafią. No inwalidzi po prostu, nie? Ale, no i dobra, ale co z tym światem, bo zgubiłeś kurwa myśl, debilu. No zrodził się na nim porzucony przez rodziców mały ziutek, który jak się okazuje nie ma magii, nie ma znamienia, jak nie ma znamienia, to nie ma magii, kurwa, to jest jedno to samo, nie? A i kurwa zjebałem teraz, bo bym... A chciałem powiedzieć, że jak coś nie mówię o Black Clover i chuj, i nie powiem tego, bo już zjebałem kurwa pod koniec. I to jest tak zawsze, jak ja się nie trzymam scena... Dobra, a tak serio. Widać tutaj gołym okiem nawiązanie do Harry'ego Pottera, ale czy mi to przeszkadza? No nie no, co prawda, motyw mangi... Motyw magii jest strasznie przeruchany, co sprawia, że ludziom się odechciewa. Troszeczkę tak wiecie, troszeczkę się... No, odechciewa im się troszeczkę, jak tylko o nim słyszą. Sam w sumie tak miałem, ale stwierdziłem, że dobra, nie będę pierdolić i dam szansę temu anime. Jak to się skończyło? Skończyło się tak, że wczoraj o 3 nad ranem jakoś chyba próbowałem, wziąłem miotłę w ogóle, wychodzę kurwa z domu, biorę miotłę i spróbowałem, nie wiem dlaczego tak, ale próbowałem, kurwa zjebałem. Przechodzimy teraz do mięska. Do takiej kurwa perełki tego sezonu. Dobra, skończ pierdolić. A nie, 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 kurwa, nie. Nie skończę pierdolić. To anime jest po prostu piękne.
No to jest, nie ukrywajmy, no kurwa, na to anime czekało pół świata. Wszyscy mają wysokie wymagania do niego. Już rok temu, jak siedziałem na Discordzie, pamiętam to, jakby było to kurwa wczoraj. Jakiś kurwa Olo 332 pierdoli do mnie, że mam przygotować zwieracze. Ja mówię, jakie kurwa zwieracze? Co ty mówisz w ogóle? A on mówi tak, gościu, przygotuj zwieracze, bo jak to wyjdzie, to ci puszczą. Jebany miał rację, kurwa. Jak na razie wyszły tylko 2, 3 odcinki. No jutro w każdym bądź razie wychodzi trzeci. Ale po obczajeniu manhi, tak jest, manhi, nie mangi, kurwa. Zobaczyłem na moje własne jasno-niebieskie oczka, że te anime rozpierdoli internet. Rozpierdoli go po prostu w pół. Rozerwie. Nie tak jak kurwa przy One Piece, że ludzie mówili, ej, to kurwa rozjebie, kurwa internet, to będzie takie mocne, chuja tam. To jest anime mocne, a nie jakiś kurwa Gate 5 w One Piece. Słuchajcie co Olo 332 kurwa ma rację. Ja nie wiem, czy on jakieś kule Macieja wymacał, czy coś innego, czy w tarota grał i faktycznie ludzi popierdoliło po prostu po tym, jak to wyszło.
Kiedy kurwa zgolisz brodę? Ty słuchaj, śmieciu.
Dwa odcinki wystarczyły i ludzie już kurwa oszołomieni są po prostu. Kochają to anime. Wyszły tylko dwa odcinki, a razem z wami już się nie mogę doczekać kolejnych. A zwłaszcza tej blondy fajnej. Dobra, no dobra, okej. Dobra, wiecie, że to musiało tutaj być po prostu. Demon Slayer to już jest tak naprawdę wielka część anime. To nawet, to nie, to kurwa, to nawet, to nawet nie jest część anime. To już jest po prostu dobra wizytówka śmierdzących weebów, takich jak ja. Tym bardziej, że gram w ligę, to efekt się w ogóle podwaja. Nawet jeśli nie oglądasz anime, to i tak wiesz na 100%, co to jest demon pierdolony Slayer. To już jest po prostu legenda, więc nie będę tutaj mówić za dużo. Poza tym, że ark, który będzie za niedługo emitowany, jest mega zajebisty. I walki, które tam są, doprowadzą cię do orgazmu. A ja fajną mam bluzę w ogóle? Na sam koniec, na sam kurwa koniec, zostawiłem wam anime, które sprawi, że wy jako moi kochani, najdrożsi mi kurwa dla mojego serduszka, kochani widzowie, i wy jako najinteligentniejsi i najbardziej logicznie myślący ludzie dostrzeżecie, że większość ludzi to kurwy. No jak kurwy? No tak kurwy. No i nie przesłyszeliście się. Klasa Elit pokazuje, jak wiele różnych charakterów ze sobą współgra. Jak wiele jest zła na tym świecie. Jak straszne są kobiety, kurwa. Czemu nikt o tym nie mówi, kurwa? Kobiety są tak popierdolenie. Chociaż to ostatnie to chyba moje przykazanie pełnoprawnego informatyka. Aczkolwiek oglądając Classroom of the Elite będziecie mogli spojrzeć z innej perspektywy niż dotychczas. Niż dotychczas. Kurwa no, niż do teraz na świat. Kurwa, nie mogę tego powiedzieć, no ja pierdolę. I spróbować czegoś nowego. Zainteresować się ludzką naturą, to jak działa społeczeństwo i takie tam. Tylko błagam, błagam, kurwa błagam, błagam was widzowie. Niech was nie popierdoli, nie oglądajcie kurwa filmów jak stać się Ayanokoji, bo przyjdę kurwa, bo przyjdę do was z kijem i Dziękuję wam kochani widzowie za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Teraz wiecie teraz pewnie, co chcecie oglądać dzięki mnie w 2024 roku. Jeszcze taki film na pewno będzie drugi, może jeszcze trzeci taka wersja będzie. Wiem, że was to chuj teraz obchodzi, aczkolwiek kocham was. Nie poddawajcie się nigdy i dajcie mi suba, bo się popłaczę. Ej, mam nowy mikrofon jak ktoś.